Serwis i naprawa sprzętu AGD. Najczęściej zadawane pytania. Naprawa pralki, zmywarki, lodówki. Najczęściej zadawane pytania. Najczęściej zadawane pytania. Nasi fachowcy zajmują się naprawą wszelkiego rodzaju dużego sprzętu AGD, jaki można spotkać w domach, a więc pralki automatyczne, ładowane od góry i od przodu, lodówki, zmywarki, wolnostojące i do zabudowy, kuchenki i piekarniki zarówno gazowe, jak i elektryczne. Nie ograniczamy się do napraw sprzętu konkretnych producentów, serwisujemy sprzęt większości znanych marek obecnych na rynku. Nasi klienci mogą się z nami kontaktować zarówno telefonicznie pod numer telefon 662 634 225, jak i wysyłając zgłoszenie online za pomocą formularza na naszej stronie. W trakcie rozmowy telefonicznej zapytamy o adres, rodzaj sprzętu, który uległ usterce oraz objawy usterki, a następnie na nasz koszt połączymy Państwa z naszym fachowcem specjalizującym się w naprawie danego sprzętu, którego obszar działania pokrywa się z Państwa miejscem zamieszkania i z którym ustalą Państwo dogodny dla siebie termin serwisu. Po przyjęciu zgłoszenia online odzwaniamy do klienta w celu ustalenia szczegółów. Prosimy więc podać w zgłoszeniu numer telefonu. Wiemy, że awaria sprzętu AGD jest uciążliwa, staramy się więc jak najszybciej reagować na zgłoszoną usterkę. Zgłoszenia otrzymane w godzinach przedpołudniowych realizowane są jeszcze tego samego dnia. 4. Ile kosztuje dojazd do klienta i diagnostyka? Dojazd do klienta i diagnostyka są bezpłatne, jeśli klient wyrazi zgodę na naprawę sprzętu. Zdajemy sobie sprawę, że czasem naprawa może być nieopłacalna, np. Względu na zbyt wysoki koszt części zamiennych, dlatego zawsze po dokonanej diagnozie klient ma prawo rezygnacji z usługi. Klient rezygnuje z naprawy, mechanik pobierze jedynie opłatę za wykonaną diagnozę w wysokości 50 zł w granicach miasta. Poza granicami miasta opłata ta jest zależna od odległości. 6. Czy Państwa serwis udziela gwarancji na wykonaną usługę? Tak, nasi mechanicy udzielają gwarancji na usługę, którą wykonują. Są jednak wyjątki, jak nabicie czynnikiem chłodzącym lodówek lub zamrażarek. 7. Jaki jest koszt naprawy i forma zapłaty? Każda usługa serwisowa jest wyceniana indywidualnie. Głównym czynnikiem wpływającym na cenę jest koszt części zamiennych. Często zdarza się jednak, że naprawa nie wymaga użycia nowych części. Wówczas klient ponosi jedynie koszt samej usługi. O koszcie usługi klient jest zawsze informowany przed jej wykonaniem. Wszelkie opłaty pobierane są przez mechaników w formie gotówki na miejscu naprawy.
8. Czy dostanę dokument potwierdzający dokonaną płatność? Każdy mechanik wystawia dokument potwierdzający płatność, jednak należy poinformować o takiej potrzebie jeszcze przed wizytą fachowca. 9. Na jakim obszarze świadczymy usługi? Nasz serwis świadczy usługi na terenie miast wraz z okolicami Gorzów Wielkopolski, Zielona Góra, Wrocław, Legnica, Opole, Łódź, Kraków, Rzeszów, Lublin, Warszawa, Kielce, Bielsko-Biała. Odpowiedzialność za wykonaną usługę ponosi bezpośrednio fachowiec dokonujący danej naprawy u klienta. Ma on obowiązek udzielenia gwarancji na wykonaną naprawę.